Teraz chwilowo jestem w niebie. Top Girls razem z nami.
Vox. Vox
Ja nie mam nic do powiedzenia, tu po prostu chcę tylko postać.
Dobrze, ja bym chciała się dowiedzieć, gdzie pan dzisiaj się znajduje? Gdzie tutaj, co to za impreza? Jaka tutaj jest atmosfera? Czy występ się udał?
To bez znaczenia.
Proszę mi powiedzieć. A, bez znaczenia.
Teraz chwilowo jestem w niebie. Top Girls razem z nami. Słuchajcie, mam do was pytanie, będę wam zadawał pytania, na które można odpowiedzieć tylko tak albo nie, dobra?
Jednocześnie.
O!
Tak, i wszystkie musicie odpowiadać naraz, dobra?
Dobra.
Uwaga, czy Top Girls się kłócą?
Tak!
O co? No nie, nie mogę zapytać. O, nie, dobra, będzie pytanie otwarte. Kto odpowie, o co się najczęściej kłócą Top Girls? No,
O Mariusz powie, Mariusz powie!
On wszystko wie.
o co?
Ej, ale nie, przepraszam, miało być tak i nie.
No dobra, no ale no musicie zdradzić, o co wy się kłócicie?
Miało być tak i nie.
Matko jedyna, no nie, nie.
Ostroje. Ostroje, dlatego mamy takie same.
Naprawdę, a właśnie, właśnie. Poczekajcie, a wy zawsze zmieniacie stroje? Bo wy często macie inne. Co was widzę, to...
Tak.
W strojach, wiesz, to tak już jest.
No dobra, dobra.
No nie, zmieniamy jak najbardziej.
A słuchajcie, kto wam wymyśla układy, które tańczycie?
Choreograf powie.
No, tancerki.
Naprawdę? I wam tak zawsze wszystko pasuje? Mówicie, dobra, bierzemy to w ciemno, robimy, tańczymy.
Kasi najbardziej nie.
Ale trening czyni mistrza, także nie można sobie ułatwiać.
Dokładnie.
Dziewczyny, ile wy czasu spędzacie w tygodniu, jak koncertujecie na trasach razem? I, no, mniej więcej.
To zależy. Czasami 4 dni, czasami 6 godzin.
3, czasami 2, czasami no.
No okej. No i co wy robicie w trakcie? Bo wiecie, wszyscy was znają z koncertu, wyjdziecie na scenę, popatrzą na was, zaśpiewacie, zatańczycie i tak dalej, i tak dalej. No ale jesteście ze sobą też na dojazdach, w hotelach i tak dalej. Co robicie wtedy?
Mhm. No każda sobie czyta, słucha muzyki albo i jakichś podcastów, odpoczywamy, czytamy książki, śpimy, <laughs> czasem ćwiczymy też, jak mamy dużo czasu.
Odpoczywa. Śpi.
Ale przeważnie dużo jemy i pijemy kawy dużo.
A zamiast powiedzieć, że my non-stop śpiewamy, my non-stop tańczymy, prawda? My myślimy tylko o tym.
No nie, nie, no non stop to nie. To by była już patologia.
O, to.
Nie można non stop tego robić.
Ale niestety to prawda. Słuchajcie, co nowego od Top Girls w najbliższym czasie?
Same fajne rzeczy, niespodzianki, a niespodzianek się nie zdradza.
No. O matko, no musicie cokolwiek powiedzieć.
O, a zresztą miały być pytania typu tak albo nie.
Tak nie.
Czy w najbliższym czasie Top Girls wypuszczają nową piosenkę o tytule
Tak czy nie?
Tak.
Kawałek tak czy nie? Już niedługo! Do usłyszenia. Musicie teraz to zrobić, wiecie o tym, to już nie ma wyjścia. Zmieniajcie tekst, tak czy nie, od Top Girls, już niebawem. Top Girls razem z nami, bardzo dziękujemy. Dzięki dziewczyny. Pa, pa.
Vox.
Vox FM.